Dzień dobry. W studiu są ze mną Monika Lewandowska, mama 17-letniej Oli, która cierpi na głębokie upośledzenie psychoruchowe. Pani Anna Kulka-Dolecka, mama 11-letniego Pawła, chorego na zespół LIA i autorka książki Wyjrzeć przez okno, i dr Anna Janowicz, prezeska Fundacji Hospicyjnej. Wszystkie panie przyjechały do nas z Trójmiasta. Witam serdecznie. Wczoraj na całym świecie obchodzono Dzień Osób z Niepełnosprawnościami. Jak panie spędziły ten dzień? Monika Lewandowska.
<laughs> Dzień dobry. Jak co dzień. To znaczy na tych samych obowiązkach związanych z Olą i z opieką nad całą moją rodziną.
Czyli
Jednak chwila refleksji nad tym dniem również była, szczególnie w mediach społecznościowych, gdzie nawzajem wymienialiśmy się informacjami dotyczącymi tego, co się dzieje w świecie osób z niepełnosprawnością, w świecie opiekunów. Nawet składaliśmy sobie życzenia,
jak brzmiały takie życzenia?
że jest troszeczkę lepiej, coś się zaczęło dziać dzięki strajkom w Sejmie, dzięki zjednoczeniu osób z niepełnosprawnością i ich opiekunów. No i żeby to, co udało nam się wypracować przez te kilka miesięcy, zostało wdrożone w życie. No, jestem dobrej myśli.
Pani Anno, pani Dzień Międzynarodowy Osób z Niepełnosprawnościami. Jak pani przeżyła go?
Również zaczął się jak co dzień, <laughs> czyli przebieraniem, przewijaniem, odsysaniem, karmieniem przez specjalny zgłębnik dożołądkowy, podawaniem leków mojemu synkowi, 11-letniemu. I tak mogłabym godzina po godzinie wymieniać swoje czynności od rana do wieczora, również wykonywane z moim mężem, który gdy tylko wraca z pracy, również jest opiekunem rodzinnym, ponieważ z jednej pracy wraca chociaż do pełnej miłości drugiej pracy, która trwa całą dobę, łącznie z nocą. Również byłam w kontakcie ze znajomymi rodzicami osób niepełnosprawnych i to, co my w takim swoim znajomym gronie podkreślaliśmy, to ogromna wartość tego, co robimy. I takie podbudowywanie nawzajem własnej wartości, że to, co jakby rola, w której jesteśmy i miejsce w tym właśnie momencie naszego życia, jakie pełnimy, jest bardzo ważne. Takie na odnajdywaniu sensu i życzyliśmy sobie tego, żebyśmy widzieli głęboki sens i mieli wielkie poczucie własnej wartości, że właśnie to robimy, nie czuli się gorsi z tego powodu w żaden sposób, chociaż czasem właśnie gdzieś tam zepchnięcie tematu nas, naszych dzieci mogłoby nas w takiej pozycji stawiać.
Pani Moniko, pani jakiś czas temu napisała taki bardzo głośny list do Kai Godek, czyli działaczki antyaborcyjnej i wypisała pani godzina po godzinie to, co robi pani w domu, opiekując się córką Olą. Czy pani ma poczucie godności i wsparcia w tej ciężkiej pracy?
Tak, napisałam ten list i cieszę się, że go napisałam i podkreślam, że nie jestem trolem. Żyję, jestem faktycznie tutaj, bo takie były też oskarżenia, że być może jestem nieistniejącą osobą, która zdecydowała się na napisanie tego publicznie. Wszystko, co się dzieje w naszym życiu, kręci się wokół Oli i to się nie zmienia. Wydaje mi się, że cała moja rodzina, mój mąż, moje dzieci są permanentnie uwikłane w ten temat. Brakuje mi wsparcia, jeżeli o to pani pyta. Ja jestem dość osobą, która sobie zawsze radziła w życiu i jestem otoczona, mój mąż jest też taką osobą, moje dzieci też są tak wychowane, więc my sobie radzimy, ale tego wsparcia nie mamy. Tak jak pani powiedziałam poprzednio w czasie rozmowy, jesteśmy rodzicami pracującymi, co skreśla nas z jakiegokolwiek systemu wsparcia. Nasza Ola jest w stanie bardzo ciężkim, ale stabilnym, co nas też skreśla z pomocy choćby hospicjum domowego. Radzimy sobie jak możemy sami. Jest takich ludzi tysiące.
W tamtym liście wyczuwało się i desperację, i trochę złości na to, że nikt nie widzi takich rodziców jak wy. I trochę bezradności, bo pani mówiła do Kai Godek, proszę przyjść na godzinę i mi pomóc, prawda? Proszę mnie odciążyć. Teraz mówi pani bardzo spokojnie o tym, jak wygląda takie życie, ale czy ono się zmieniło od tamtego czasu, czy jest nadal pełne O!
Ja się zmieniłam. <laughs> Może dla mojej Oli się niewiele zmieniło, bo cały czas z tą samą atencją i czułością się nią zajmujemy. Tu się nie da zmienić tej sytuacji. Ona się ewentualnie może pogarszać, a nie polepszać i więcej będziemy mieli jeszcze obowiązków, jak na przykład o odsysaniu, o którym pani mówiła też, no nie. Także, ale zmieniła się moja postawa. Ja już się taka nie jestem zdenerwowana, jak byłam pisząc ten list, ponieważ wiele się też pozytywnych rzeczy zmieniło. Szczególnie w społeczności lokalnej, tak? Sądzę, że takie szczere wyznanie tego, jakie problemy mamy my, jakie problemy mają osoby z rodzicami swoimi starszymi, z chorobą Alzheimera, z niepełnosprawnością w każdym wieku, powoduje, że ludzie zaczynają słuchać. Także to jest chyba sposób na to, żeby zaistnieć. I moja społeczność lokalna, prezydent mojego miasta, prezydent miasta Gdańska poczynił pewne kroki, żeby nam to życie ułatwić. My tego jeszcze nie czujemy, ponieważ to jest początek, ale to jest zawsze jakaś perspektywa tego, że będą zmiany. Fundacja Hospicyjna się bardzo zaangażowała. No po prostu dzięki takim szczerym wyznaniom, podejrzewam, że dzięki za sprawą książki Pani Ani, to wszystko ma okazję też się zmienić, bo ludzie, jeżeli słyszą o czymś w bezpośredniej rozmowie, szczerej zaznaczam, bo to mówienie, że sobie radzimy, jest fantastycznie i nie wychodzenie poza swój dom nie ma żadnego sensu. To jest to coś, co już chyba runęło w Polsce, mam nadzieję, dzięki strajkom, dzięki wyjściu na ulicę osób z niepełnosprawnością i dzięki też postawie nas samych, rodziców i też osób, które się do nas dołączają, ponieważ władze też zrozumiały, że mogą być w podobnej sytuacji. To są tacy sami ludzie jak my, prawda? Dlatego ta ścieżka pomostowa dla nas wszystkich powinna zacząć w Polsce istnieć.
No właśnie, bo my wszyscy zapominamy o tym, że to nie jest tak, że rodzi nam się dziecko z niepełnosprawnością i mamy problem, że dziecko nam zaczyna chorować i mamy problem. Może się tak zdarzyć, że zachoruje siostra, bo będzie miała udar.
Oczywiście.
Może się tak zdarzyć, że mąż wpadnie pod samochód albo będzie miał wypadek i mamy osobę niepełnosprawną dorosłą w domu. Czy jest jakikolwiek system pomocy takim osobom? Czy one też są bezradne i o ile stać nas na współczucie wobec rodziców dzieci z niepełnosprawnościami, to już o takich osobach w ogóle nie pamiętamy.
Mhm. Nie pamiętamy absolutnie. Jeszcze pozwolę sobie wrócić do początku pani rozmowy, że obchodziliśmy Dzień Osób z Niepełnosprawnościami. Fundacja Hospicyjna od 3 lat proponuje obchody Dnia Opiekuna Rodzinnego, tak jak się to dzieje w innych krajach, żeby przesunąć ten akcent, uwagę z osoby, z podopiecznego na tego, który zajmuje się, opiekuje się tym podopiecznym, czy go w jakikolwiek sposób wspiera czasami 24 godziny na dobę przez cały rok. Często bez żadnego wsparcia. To mogą być mamy dzieci z niepełnosprawnościami, może być to każdy z nas w każdym momencie, bo może nasi rodzice mogą się przewrócić i nagle z osoby samodzielnej stać się osobą leżącą. Udar to jest też taki częsty przypadek, kiedy osoba aktywna, samodzielna staje się leżącą i teraz pozostajemy w takiej sytuacji, jak ja mam się opiekować osobą, jak połączyć to z pracą, z obowiązkami, z innymi moimi członkami rodziny, którymi też się muszę zająć. Czasami jest taka sytuacja, że rodzice czy kobieta opiekuje się starszym rodzicem i młodszym dzieckiem, takie pokolenie sandwich tak zwane, taka ściśnięta w środku kanapki osoba, która no, ma ciężkie dylematy do rozważenia.
Siemiota.
Ja czasami słyszałam taki okrzyk, ja już nie mam siły, ja się modlę, czy Bóg mnie nie słyszy? Chyba mnie już nie słyszy. Takie poszukiwanie gdzieś jakiegoś rozwiązania, chociaż też są osoby, które tak jak Ania czy Monika mają jeszcze w sobie takie zasoby, żeby sobie poradzić. Wiele jest osób, nie mówi się o zespole wypalenia opiekuna, kiedy na początku takie przemęczenie, osamotnienie, też przemęczenie fizyczne, bo to jest ciężka praca fizyczna, żeby osobę podnieść, przebrać. Sobie nie zdajemy sprawy kilka razy w ciągu dnia obciążenie emocjonalne Bo zdaję sobie sprawę, że ta moja opieka nie przyniesie takiego efektu uzdrowienia. Czy tak jak Monika wspomniała o osobach, które opiekują się osobami z chorobami demencyjnymi, nie ma tutaj szansy na wyzdrowienie. To jest takie stopniowe żegnanie się z kimś, kto fizycznie jest sprawny, ale już mnie nie poznaje i nie mam dokąd tak naprawdę przekazać tej osoby choćby na pobyt dzienny, żeby móc nabrać sił do dalszej opieki.
Czy jest jakakolwiek instytucja, organizacja, stowarzyszenie, która pomaga w takiej sytuacji? Czujemy się totalnie wypaleni, znikąd pomocy systemowej, radzimy sobie według systemu wystarczająco dobrze finansowo, żeby nam się nie należała żadna zapomoga, żaden dodatek pielęgnacyjny.
Mhm.
Gdzie wtedy idziemy i o co prosimy?
Wydaje mi się, że niektórzy, to jest właśnie <laughs> pierwszy błąd systemowy, że to ja jako opiekun muszę iść i szukać pomocy.
Dokładnie, tak. W tej bezsilności swojej, prawda?
Może jakaś organizacja, może Caritas, może jakaś organizacja pozarządowa, może MOPS, no ale MOPS no to nie to miejsce. Tak myślimy, bo nie wiemy.
I też źle się kojarzy.
Tak, Miejski
Tak,
Mhm.
Ośrodek Pomocy
tak.
Społecznej,
Społecznej z reguły kojarzony jest z pomocą dla osób ubogich, biednych, w jakiś sposób zagrożonych jakimiś nałogami,
biednych, bezrobotnych.
Ale co,
prawda?
I często
dla was to też jest problem taki psychologiczny, że nie chcecie się zwracać o pomoc do MOPS-u?
to może ja powiem, bo ja jestem właśnie w tej sytuacji, gdzie mam taką instytucję, która roztacza nade mną, nad moim synem i nad moją rodziną taki parasol ochronny i to jest właśnie hospicjum. I to jest taka instytucja, ale to nie jest oczywiście rozwiązanie systemowe, które by obejmowało takie
I nie dla każdego.
Mm.
właśnie Monikę czy jej córkę, ale
Pani w swojej książce, przepraszam, że przerwę, książka Wyjrzeć przez okno, pani mówi, że ten pierwszy moment, kiedy trzeba poprosić o pomoc hospicjum, jest bardzo trudny, dlatego że otoczenie ocenia. No jak to? To znaczy, że
Mhm.
sami
ona już skazuje dziecko, prawda, oddaje, już nie ma.
oceniamy, ponieważ nie mamy wiedzy o tym tak naprawdę, jak
Wyrodna matka.
Wsparcia psychologicznego.
funkcjonuje hospicjum i co to jest. Wydaje nam się, że my w tym momencie już się poddajemy, że nie będziemy walczyć dalej o swoje dziecko, nie będziemy chcieli go leczyć, że właściwie, no bo w hospicjum się umiera, więc no ja też przeszłam taką drogę.
No tak, bo w hospicjum czeka się na śmierć.
I gdy lekarze w Centrum Zdrowia Dziecka już sformułowali diagnozę i właściwie no to rozłożyli ręce i powiedzieli, no to jak pani wróci do Gdańska, to proszę się zapisać do hospicjum. To był dla mnie cios w samo serce i właściwie To nie było pokazanie pozytywnej drogi i sposobu uzyskania wsparcia, tylko to był wyrok na moje dziecko. I miałam takie szczęście, że w trakcie tego pobytu spotkałam inną mamę, która miała też bardzo ciężko chore dziecko, śmiertelnie chore dziecko. Zresztą ten chłopczyk już nie żyje. Natomiast ja się śmieję, że to, mówię cały czas, że to był taki mój anioł, który przełamał sposób mojego myślenia o hospicjum. Byłam z tą dziewczyną w jednej sali i to była osoba pełna energii, planów, leczenia swojego synka, walki o niego. I wtedy mi powiedziała, no tak, my jesteśmy pod opieką hospicjum, bardzo dużo z tego korzystamy, mamy mnóstwo sprzętu wypożyczonego z hospicjum, mamy opiekę lekarską i pielęgniarską, psychologiczną, fizjoterapeutyczną w domu.
No właśnie, pani Monika kiwa głową, ponieważ ona niczego z tego nie ma.
Zazdroszczę, <laughs> przepraszam, że takie nie,
No właśnie,
Proszę nie zazdrościć.
to znaczy w cudzysłowie oczywiście, w sensie oczywiście jedziemy na tym samym wózku, jeżeli chodzi o stan dzieci i o to, jak cierpimy.
dlaczego pani nie może z tego wszystkiego korzystać?
No, to nie jest wina hospicjum, tak? Bo żeby było jasne, moja Ola jest w za dobrym stanie, to znaczy jest w bardzo złym stanie, postępującym, ale jest stabilna.
Tak.
Oznacza to, że nie wymaga na co dzień, nie umiera codziennie. Można umierać 20 lat codziennie, prawda? Bo takie są niestety relacje. My albo swoją postawą, albo tym, jaka jest nasza Ola, no niestety nie kwalifikujemy się, tak? Jesteśmy poza systemem. Jakimkolwiek, to znaczy mowa tutaj o systemie opieki długoterminowej, bo taki system opieki nas tego nie ma.
Tak, to jest ta luka, której nie ma, bo albo nic, albo hospicjum.
Musimy zaraz kończyć. Gdyby pani zechciała powiedzieć, co na dziś byłoby najbardziej potrzebne osobom zajmującym się czy dziećmi z niepełnosprawnościami, czy dorosłymi w sytuacji takiej, kiedy sami nie mogą się sobą opiekować.
Opiekunowie zawsze mówią informacja, co mam zrobić, dokąd mam się udać, skąd mam uzyskać pomoc, wsparcie w codziennej opiece, wsparcie emocjonalne, to, żeby ktoś się mną zainteresował, żebym ja się czuła bezpiecznie, że w razie czego ktoś zadzwoni, ktoś wpadnie, ktoś się zainteresuje, ktoś mi pomoże, no bo opiekun rodzinny nie musi być sam. To hasło naszej kampanii przepełnione, wydaje mi się, treścią i wyrażające wszystko. Zainteresujmy się, obudźmy się w końcu, że mówimy o milionach, Monika powiedziała o tysiącach, mówimy o milionach Polaków, którzy opiekują się.
W milionach, tak, oczywiście.
Prawdopodobnie około 3 milionów osób, które się opiekują osobami niepełnosprawnymi, z niepełnosprawnościami.
To było, to tak,
Niesamodzielnymi.
kilkanaście lat temu
Samodzielnymi.
Niesamodzielnymi, tak.
były 2 miliony kobiet, które opiekowały się osobami starszymi. Osób starszych niedołężnych przybywa.
Samymi starszymi.
Tak, tylko więc mówimy o naprawdę ogromnej grupie Polaków, którzy są w domu sami, bez żadnego wsparcia. Wyobraźmy sobie teraz, że te wszystkie osoby, którymi opiekują się rodziny, trafiają do opieki systemowej. System pada w ciągu kilku godzin.
Dlatego są tak
Absolutnie.
opłacalnymi osobami dla państwa, tak?
No tak, niewidocznymi, niewynagradzanymi, nie zasługującymi na żadne
Tak.
Czy ja mogę jeszcze coś powiedzieć?
wsparcie.
Ja myślę, że bardzo ważne jest to, żeby właśnie rozpowszechniać wiedzę o opiekunach rodzinnych i to, że nie tylko te osoby niesamodzielne, niepełnosprawne potrzebują pomocy, tylko też zmieniać spostrzeganie, że opiekunowie, czyli osoby opiekujące się tymi chorymi, potrzebują pomocy i mają do niej prawo.
Króciuteńko.
Mają także prawo do odpoczynku, do tego, żeby nie przestawać być tymi osobami, które były wcześniej, żeby mogły być w różnych rolach i społecznych, żeby mogły realizować pasję. Ja też o tym piszę w tej książce właśnie, żeby też opiekunowie rodzinni dali sobie na to prawo i o swojej drodze do przełamywania takich destrukcyjnych myśli też, które również podziela społeczeństwo, że do wielu rzeczy, z wielu rzeczy jesteśmy właściwie odsunięci, ale to też my musimy w naszej głowie najpierw wykonać tą pracę, żeby się o to upominać i żeby dać sobie do tego prawo.
Bardzo Paniom dziękuję, a Państwa zachęcam do tego, żeby myśleć o osobach z niepełnosprawnościami oraz ich opiekunach, a być może także
I o konwencji o prawach osób z niepełnosprawnością, bo to jest Biblia.
nie tylko wtedy, kiedy te osoby mają siłę i protestują pod Sejmem, ale na co dzień, żeby pamiętać, że są wśród nas miliony Polaków. Ja już Państwu dziękuję, polecam najnowszy numer Newsweeka. Widzimy się za tydzień, a wszystkie odcinki programu na VOD.pl.